Siemaneczko, moi YouTube'owi przyjaciele, tutaj Wojtunio z kanału Tata Vlog. Dawno nie było Justynki Bimbinki na kanale, ale to nie jest ważne po prostu. Justynka jest ważna, ale nie jest ważne to, że jej nie było, bo ostatnio dużo pracy wkładam w naszą, mogę powiedzieć w naszą, bo nie tylko Justynki Bimbinki, ale też wy jesteście wkręceni w tą budowę, w którą właśnie dużo pracy wkładam. I jeśli oglądaliście ostatni tam jeden z odcinków z giełdy, to szukałem pasztetu ze śliwkami i go nie znalazłem, to znaczy pani mi wcisnęła zwykły pasztet, więc dzisiaj mam kromala normalnie z pasztetem z żurawiną. Kupiliśmy taki pasztet z żurawiną i mam taką zwykłą podwójną klapsznitę, no znaczy nie ma pojedynczej klapsznity, więc podwójna klapsznita w weekend jest weekend w ogóle, jest weekend, bo w weekend nie mam diety pudełkowej i muszę posiłkować się klapsznitą po prostu ze zwykłym pasztetem. A dlaczego wam to wszystko mówię? Dlatego, że jadę właśnie na budowę, gdzie będę instalował przewód do prądu budowlanego. Czajcie w ogóle, co za parodia. Pół roku już spłacamy dom, pół roku już mamy ten dom. Powiedzmy, <laughs> chciałem powiedzieć na własność banku, ale my go spłacamy pół roku. 7 czy 6, 7 rat już spłacone, a my nie mamy w ogóle prądu. Czajcie to? Nie mamy prądu. I kwestia jest taka, że korzystamy z prądu budowlanego od dewelopera, który ma 40 kW na całą budowę. Żeby wam to jakoś zobrazować, 40 kW na całą budowę, gdzie jest kilka domów, to jest tak, że jak ja włączam wiertarkę, to sąsiadowi gaśnie, na przykład wyłącza się odkurzacz, nie? No to tyle, <laughs> po prostu. Więc wystąpiłem o prąd budowlany, żeby mieć swój prąd budowlany. Wystąpiłem o 12 kW, na dom to wystarczy. Kupiłem 160 metrów przewodu 4x10. Żeby wam to też zobrazować, to za chwilkę zobaczycie, ile to jest 160 metrów przewodu 4x10 miedzianego, bo to jest dużo. 4000 zł, to tak bardziej obrazuje. 4000 zł musiałem wydać na przewód, który później, co nie wiem, będę musiał sprzedać. Znaczy, oby się udało sprzedać, bo będę leżał z przewodem za 4000 zł w garażu. Więc muszę go przeciągnąć, muszę zawołać elektryka, który mi zrobi taką skrzynkę, która też będzie kosztowała z 4-5 stów. W niej będą bezpieczniki. Do tego elektryk z Taurona ma podpiąć licznik i dopiero będziemy mieli prąd budowlany taki swój. A kiedy będziemy mieli zwykły prąd, no to jak się to i deweloper, i elektryk, i Tauron, i projektant, i wszyscy obudzą i powiedzą, no dobra, damy wam ten zwykły prąd, no to wtedy go będziemy mieli. Więc no dla mnie parodia. Parodia, płacisz 7 miesięcy za dom, ale kurde nie ma w nim prądu.
Tak więc tak wygląda 160 metrów przewodu 4 razy 10. Taki grubiutki. I teraz musimy go podłączyć tutaj do tej jakże pięknej sieci wysokiego. Wysokiego, może nie wysokiego napięcia. Po prostu napięcia. Zimno pieruńsko. Nie, jeden stopień. Dobra, żartowałem. I tak teraz jest mi strasznie gorąco, bo podpięliśmy z sąsiadem ten przewód. 160 metrów starczyło na styk. No i teraz musimy elektryka po prostu zawołać, żeby nam zrobił taką skrzyneczkę tymczasową na prąd budowlany tymczasowy. No i po prostu wywaliliśmy 4000 zł, żeby mieć prąd. Teraz dalej walczę z tymi kontaktami, przykręcam. Kilka już przykręciłem, możecie zobaczyć to tutaj. To jest seria 54 Premium Natura. Tylko patrzcie, to gniazdko jest dostosowane do tego i jest tu wycięte, a to gniazdko nie jest wycięte i chyba muszę zamówić dodatkowe gniazdko, żeby było takie samo wycięte jak to, bo do tych szklanych ramek są specjalistyczne gniazdka z takim wycięciem, takim jak tutaj, a to tego nie ma, więc muszę to chyba albo domówić, albo znaleźć. Powinny być dwa i nie mogę drugiego właśnie odnaleźć, więc jeszcze może w tym gąszczu gniazdek drugie gniazdko z tej natury znajdę, oby. Tutaj też zobaczcie, na wcześniejszych przebitkach to widzieliście. 5 gniazdek do telewizora jest już przymocowanych. Ja liczę 5, ale to jest 5 razy 2, bo wszystkie gniazdka dałem podwójne, bo no pomyślałem, jak już tyle kułem tą puszkę, tyle podłączania przewodu, to bez sensu, żeby to było jako jedno gniazdko, więc zrobiłem to wszystko jako podwójne gniazdko.
O, tu się teraz zabieram. O, wezmę to i to zrobię. To, później to i biuro będę miał zakończone. Albo zacznę od tego i tu od razu będę mógł ramkę przykręcić. Dobra, działamy z biurem, z kontaktami w biurze. No to w kontakcie. Montuję cały czas te gniazdka i to jest tak monotonna sprawa. Patrzcie, tu mam już kilka gniazdek przymontowanych. I co muszę powiedzieć, że tam też już mam przymocowane gniazdka. Że to jest monotonne, bo każde gniazdko montuje się tak samo, analogicznie. I trzeba się mega nawciskać te przewody, żeby to weszło do tej ściany. Poprzykręcać te gniazdka. Tu jeszcze mam nie zaakrylowane, więc na tą listwę przypodłogową nie patrzcie, ale i tak jest fajna, zlicowana. Tutaj będzie troszkę tego trzeba akrylku, tak jak jest to z tamtej strony. Tam już jest to ładnie, kurczę, ostrość gubimy. Tam jest to ładnie, ładnie to jest zrobione. Tutaj to jeszcze dokończone. Na razie biorę się za te gniazdka, bo mam ich bardzo dużo, tak jak widzieliście, a bardzo mało przykręciłem, więc tutaj dokończę, wklepię ramkę i przechodzę do tamtych gniazdek i biuro będzie skończone. A tam ciągną już światłowody, zobaczcie. Pan sobie kopie. Tu jest moja skrzyneczka do prądu budowlanego. Pan kopie pod światłowód. Taki rowek, a tam syf mamy na tym podwórku niemiłosierny. O tym też zrobię materiał o naszej patodeweloperce. W ogóle a propos kopania światłowodu, to powiem wam taką anegdotkę. Jechałem kiedyś z ziomeczkiem na BlaBlaCarze, to znaczy go zabierałem ze sobą. I ja mówię, a co robisz? Bo on tam, że w Niemczech pracuje, FIFA Rafa. Ja mówię, a co robisz? On mówi, przy światłowodach robię. Ja mówię, a co przy tych światłowodach robię? A on mówi, no kopię dziury pod te światłowody. A ja mówię, spoko, tak się chwali, że przy światłowodach robi, że to, że tamto. No i jak się okazało, robi przy światłowodach, ale kopie rowy. Tu jeszcze czeka w salonie i tam też. Co do... Kurczę, no bo <laughs> chciałem coś powiedzieć i nie mam czapki w ogóle dzisiaj, ale wyglądam pewnie strasznie. Co do samej instalacji tych gniazdek, nie jest to <laughs> skomplikowane, bo po prostu no, jest to analogiczne, przykręca się przewody i trzeba je upchać i to jest najważniejsze, żeby je dobrze upchać. Ale kwestia jest taka, że troszkę trzeba się narobić, no bo jest tego sporo, ja też tego nie robię, że o, dzisiaj przykręcę wszystkie gniazdka, tylko po prostu tak przychodzę, co przychodzę i coś innego robię. I jak mam chwilę, powiedzmy, wolną albo jakiś inny pomysł na siebie, no to po prostu kręcę kolejne gniazdka. Dlatego trwa to może dużo dłużej, bo naprawdę to trwa już z tydzień czasu, odkąd te gniazdka dostałem, dokładnie nie pamiętam ile. No ale tak dziubię, dziubię po prostu. I kwestia jest taka, tu też mogę wam to powiedzieć, że super się przykręca gniazdka na tych tutaj śrubkach, które są tu śrubki, ale przez tynki, przez gipsy, przez gładzie, przez wszystko te śrubki są już mega w słabym stanie, więc jeśli, ale właśnie myślałem, żeby je, znaczy teraz myślałem, żeby je wcześniej można było, to jest taka rada dla was, powykręcać. Ale znowu jak powykręcamy, to trzeba byłoby pozaklejać te otwory, żeby tam się nie napchało żadnej gładzi czy gipsu. Ale jest to do zrobienia, bo teraz widzicie, te śrubki są naprawdę, naprawdę w złym stanie. One same w sobie są już fatalnego stanu, a jeszcze jak są pomalowane czy pogładziowane, to jest ciężko. Znaczy wiadomo, że można te gniazdka przyczepić na tych tutaj ząbkach, ale przy gniazdkach na przykład 5 w jednej ramce, to łatwiej jest wyregulować na tych tutaj śrubkach niż na tych ząbkach, bo na ząbkach jest naprawdę trudno. Zaraz wam pokażę, jak się montuje gniazdko. No nie jest to jakieś tam skomplikowane. Co najważniejsze, przewody są długie, ale nie muszą być aż takie długie, bo później to jest ciężko upychać. Od góry walimy przewód zielono-żółty, czyli uziemienie. Po prawej enki, po lewej faza. Ja sobie tak przycinam, żeby mieć mniej więcej tej samej długości te przewody. No jest takie, wiecie, umowne. Czy długość będzie taka, czy inna. Jak są dwa przewody, to jeszcze jest to, można powiedzieć, nie tyle, że pikuś, ale łatwe. Gorzej jak są na przykład trzy przewody, czyli jedno gniazdko idzie do góry, jedno idzie w prawo i jeden przewód zasilania. Wtedy używamy wago czwórki, tak żeby przyłączyć wszystkie przewody i wyjść tylko jednym do gniazdka. Zazwyczaj to jest seria 54 Simona. Zazwyczaj trzeba te śruby jeszcze lekko poluzować przed przykręceniem, bo na przykład uziemienie jest mocno dopierniczone, więc sobie luzuję. Przewody można oskurować nożem, można oskurować je taką oto maszynką, można każdą inną maszynką do oskurowania sobie to oskurować. Ja właśnie mam taką, jest do dupy, bo nie zawsze łapię, ale no właśnie, o to chodzi. Dobra. I teraz tak, ja zawsze zaczynam od przewodu uziemiającego, bo jest od góry. Można je przyciąć, jak za dużo wam się oskurowało, to można to śmiało przyciąć. Bierzemy sobie probówkę albo jakiś krzyżaczek, dopierniczamy z całej siły, tak żeby te przewody nie powychodziły. Później lecimy od lewej strony, czyli w sensie lewa gniazdka, prawa moja, czyli NK. No tak jak mówiłem, mamy dwa otwory, więc przy dwóch można robić to wago potrójne i chować tam w środku wago i puszczać jeden przewód. Ale wago są teraz takie drogie, że jest to bez sensu. Pikuś, bo teraz trzeba te przewody tutaj, proszę bardzo, upchać, prawda? Mamy tutaj sporo przewodów, mogły być krótsze, są akurat takie długie. No i jednym ze sposobów jest to, żeby najpierw te końcówki sobie upchać tam w środeczku.
Powiedzmy w gniazdeczku. Jakoś je postarać się pozawijać. Tak. O, zaraz wam tu to pokażę. Jak mamy już je pozakręcane dość tak sobie, to po prostu wciskamy gniazdeczko już o do otworu. To jest gniazdko na lodówkę, więc ono jest takie nieobrobione. No właśnie, bo widzicie pewnie, że gniazdko jest nieobrobione tu naokoło, ale to jest lodówkowe gniazdko, więc się tym nie przejmuję. Akurat wam pokazałem na najgorszym gniazdku, jakie mogłem wam pokazać przykład, bo nie dość, że odstaje, właśnie teraz odstaje, to jeszcze, tak jak mówię, to na razie prowizorycznie przykręcamy, bo nie wiem, jak będzie tu lodówka, czy nie będzie to przykręcane przez jakąś szafkę, czy przez coś. Ej, serio, pokazałem wam słaby przykład. Tutaj jest podobnie, bo tu będzie do zmywarki. Tam jeszcze jest nieprzykręcone, bo to będzie do piekarnika, do jakichś innych dupsów. Czy tam do zmywarki, nie pamiętam dokładnie. Kończąc montaż tych dwóch ostatnich gniazdek, doszły do mnie te gniazdka z wersji Nature, czyli to jest ta ramka, którą wcześniej zamówiłem, która miała być w sypialni. Ona będzie mimo wszystko tutaj, analogicznie do tej ramki i analogicznie do tej ramki, która też jest szklana. I tak jak wcześniej Wam mówiłem, tutaj są specjalistyczne te gniazdka z tym wycięciem. Tak jak wcześniej było, że po prostu nie wchodziło to, to z tym wycięciem wchodzi w tą ramkę, czyli trzeba na to uważać, co się zamawia. I po prostu montujemy te dwa gniazdka tutaj. Do tego wchodzi ramka szklana. Dwa ostatnie gniazdeczka, w sumie jedno zamontowane. Teraz przykręcamy te. Jedną ręką ciężko, ale już gniazdeczka są w równej linii z tymi dwoma kolejnymi. Proszę bardzo. A tu jeszcze.